Dzień dobry, witam serdecznie w firmie KABAT, KABAT TYRE w Budzyniu. Produkujemy opony rolnicze, przemysłowe, dętki. Zapraszam do środka, odwiedzimy, pokażę Wam coś ciekawego. Coś, co chciałem pokazać, to w ramach premiery, jaka jesteśmy w kontynuacji, czyli po targach Bednarach, gdzie zaprezentowaliśmy i pokazaliśmy pierwszą gamę opon radialnych. Chciałbym zademonstrować ponownie opony radialne, które zaczynamy produkować. Również opony do agregatów uprawowych, taka nowinka dzisiaj u nas. Tak chciałbym zaprosić do kooperacji, współpracy, do użytkowania, do zweryfikowania tego, co wytworzyliśmy. Zaprosiliśmy wielu gości, ale wielu też doszło ze własnej inicjatywy na ten moment, kiedy żeśmy prezentowali te opony, że mieliśmy tą premierę odkrycia tych opon. Po takim już fizycznym, namacalnym dotknięciu tych opon ocenili je pozytywnie, docenili wiele, zauważyli sami wiele walorów, sami dopisali pewnych niuansów, aspektów pozytywnych tych opon. Najbliższe targi mamy w Hanowerze na Agritechnice, na które to serdecznie zapraszam wszystkich naszych użytkowników, klientów, dystrybutorów z całego świata. Następnie zaraz w grudniu będą targi w Dubaju, na które również zapraszam, rynek azjatycki i środkowej Azji.